Chrzest Pana Jezusa. Za czasów Jana Chrzciciela Chrystus ukazał się jako objawienie Boga. Obecność Jezusa miała ujawnić ludziom grzech i jedynie ci, którzy chcieli być oczyszczeni z grzechu, mogli zyskać Jego przychylność. Jedynie ludzie czystego serca mogli przebywać w Jego obecności. Otóż Jan Chrzciciel oznajmił Izraelowi wieść od Boga. Wielu usłyszało jego kazania, wielu poświęciło wszystko, aby być posłusznymi. Tłum szedł za nowym nauczycielem i wielu z ludu miało nadzieję, że on jest Mesjaszem. Natomiast Jan, widząc ludzi zwracających się do niego, korzystał z każdej okazji, aby kierować ich wiarę ku temu, który miał przyjść. Wiadomość o proroku na pustyni oraz jego cudowna zapowiedź szybko rozprzestrzeniła się po Galilei. Nowina dotarła do chłopów zamieszkałych w najbardziej oddalonych osiedlach oraz do rybaków żyjących nad morzem i znalazła w ich prostych, szczerych sercach najżywszy oddźwięk. W Nazarecie mówiono o tym w warsztacie Józefa i Jezus zrozumiał, że nadszedł jego czas. Po powrocie z pracy pożegnał się z matką i poszedł śladami swych ziomków, którzy paśli stada nad Jordanem. Jezus i Jan Chrzciciel byli kuzynami, ściśle ze sobą spokrewnionymi, jakkolwiek nie znali się osobiście. Jezus przebywał w Nazarecie, Nazarecie Galilejskim, a Jan na puszczy w Judei. Pędzili obaj życie odosobnione i nie mieli ze sobą kontaktu. Było to zarządzenie opatrzności. Nie była im dana okazja wzajemnego wspierania się przy dźwiganiu ciężaru, który był na nich włożony. Jan znał okoliczności towarzyszące urodzeniu Jezusa. Będąc chłopcem, słyszał o odwiedzinach w Jeruzalem i o tym, co zaszło w szkole rabinów. Wiedział o jego bezgrzesznym życiu i przypuszczał, że jest Mesjaszem, jakkolwiek nie miał co do tego zdecydowanej pewności.
Fakt, że Jezus przez tak długie lata pozostawał w cieniu, nie oznajmiając nikomu swej misji, pozwalał wątpić, czy jest On obiecanym Zbawicielem. Jednakże Jan Chrzciciel oczekiwał z wiarą, że w czasie wybranym przez Boga wszystko się wyjaśni. Zostało mu objawione, że Mesjasz zapragnie być ochrzczony przez niego i że dany mu będzie znak o jego boskości. Wtedy Jan będzie mógł ludowi przedstawić Zbawiciela. Gdy Jezus przyszedł, aby się ochrzcić, Jan od, odgadł w nim czystość charakteru, jakiej nigdy dotąd nie spotykał u żadnego człowieka. Sama atmosfera jego obecności napawała światłością i bogobojnością, strachem. Pomiędzy tłumem, który zebrał się koło Jordanu, słyszał Jan ciemne opowiadania o zbrodniach i spotykał dusze uginające się pod ciężarem wielu grzechów. Lecz nigdy nie zdarzyło mu się spotkać istoty ludzkiej, od której promieniowałaby taka boskość. Wszystko to pozostawało w zgodzie z tym, co było objawione Janowi o Mesjaszu. To też uchylał się od spełnienia prośby Jezusa. Jak ja grzeszny mam ochrzcić bezgrzesznego? I dlaczego on, który nie potrzebuje skruchy, ma się poddać obrzędowi stanowiącemu wyznawanie winy wymagającej zmycia? Gdy Jezus prosił o ochrzczenie, Jan odparł: Ja potrzebuję, abym był ochrzczony od Ciebie, a Ty idziesz do mnie. Z łagodną stanowczością odrzekł mu Jezus: Zaniechaj teraz, albowiem tak przystoi na nas, abyśmy wypełnili wszelką sprawiedliwość. I Jan, ustępując mu, poprowadził Zbawiciela do Jordanu i zanurzył w wodzie. A Jezus, ochrzczony będąc, wnet wystąpił z wody, a oto się mu otworzyły niebiosa i widział Ducha Bożego zstępującego jako gołąb i przychodzącego nań. Jezus nie przyjął chrztu jako wyraz wyznania własnych win, lecz utożsamił siebie w ten sposób z grzesznikami, idąc drogą, którą my musimy iść oraz czyniąc to, co nam czynić należy. Jego życie pełne cierpienia i wytrwałości, jakie prowadził po przyjęciu chrztu, jest również dla nas przykładem.
Po wyjściu z wody Jezus pogrążył się w modlitwie na brzegu rzeki. Otwarł się przed nim nowy, ważny okres. Wstępował w dalszy etap dramatu swego życia. Jakkolwiek był księciem pokoju, przyjścia jego podobne było przyjście, wyjście miecza z pochwy. Królestwo, które przyszedł ustalić na ziemi, było przeciwieństwem tego, czego pragnęli Żydzi. On, który był podstawą rytuału i ustroju Izraela, miał być potraktowany jako jego wróg i niszczyciel. On, który z góry Synaj ogłosił zasady prawa, miał być skazany jako ten, który je naruszył. On, który przyszedł, aby złamać moc szatana, miał być ogłoszony Belzebubem. Nikt na ziemi nie zrozumiał go i dokonując swojego dzieła, musiał iść samotnie. Przez całe życie nawet matka i bracia nie zrozumieli jego misji. Nawet uczniowie nie byli w stanie go zrozumieć. Żył w wiecznej światłości, tworząc z Bogiem jedność, lecz jego życie na ziemi musiało przebiegać w samotności. Jako jeden z nas zmuszony był nieść ciężar naszej winy i nędzy. Bezgrzeszny musiał dźwigać hańbę grzechu. Miłujący pokój musiał żyć w walce. Prawda musiała współżyć z kłamstwem, czystość z grzechem. Każdy grzech, każda niezgoda, każda nieczysta żądza, która wprowadzała do grzechu, była udręką dla jego ducha. Musiał sam kroczyć swą drogą, sam musiał dźwigać cały ciężar. Na nim, który porzucił chwałę i przyjął ułomności ludzkości, spoczywało odkupienie. Wiedział o tym i czuł to wszystko, lecz cel jego pozostawał niezmieniony. W jego ręku leżało zbawienie upadłej ludzkości i wyciągnął ją, aby uchwycić rękę wszechmocnej miłości. Spojrzenie Zbawiciela zdawało się przenikać niebo. Kiedy dusza roz, roztapiała się w modlitwie, Jezus dobrze wiedział, jak bardzo stwardniały serca ludzkie w grzechu i jak trudno im będzie pojąć Jego misję i przyjąć dar zbawienia. Błagał Ojca o siłę pokonania ich niewiary, aby złamać kajdany, którymi szatan ich skuł, i ku ich zbawieniu zwyciężyć zło.
Jezus prosił o świadectwo, że Bóg przyjmie ludzkość w osobie swego Syna. Nigdy przedtem aniołowie nie słyszeli takiej modlitwy. Pragnęli gorąco zanieść ukochanemu przywódcy słowa pocieszenia. Lecz nie, Ojciec sam odpowie na prośbę Syna. Wprost od Jego tronu idą promienie chwały. Niebiosa się rozwarły i nad głową Zbawiciela ukazał się kształt podobny do gołębicy, świecący najczystszym światłem, obraz cichego i pokornego jedynego. Z licznego tłumu nad Jordanem niewielu, nie licząc Jana, spostrzegło niebiańską wizję. Lecz podniosła boskość obecności dała się odczuć wśród zebranych. Tłum stał w ciszy, wpatrując się w Chrystusa. Postać Jego skąpana była w świetle, które stale otaczała tron boski. Jego zwrócona ku niebu twarz promieniała chwałą, jakiej się nigdy przedtem nie widziano na żadnej ludzkiej twarzy. Z otwartych niebios dał się słyszeć głos. Ten jest, to jest ten Syn mój miły, w którym mi się upodobało. Słowa potwierdzenia wypowiedziane były dla rozbudzenia wiary w tych, którzy byli świadkami tej sceny i wspomożenia Zbawiciela w jego misji. Pomimo, że grzechy występnego świata złożone zostały na Chrystusa, pomimo upokorzenia połączonego z przyjęciem na siebie naszej upadłej natury, głos z nieba dał świadectwo temu, że jest On Synem Wiekuistego. Jan był głęboko wzruszony, gdy zobaczył Jezusa pochylonego i błagającego ze łzami Ojca o poparcie. Gdy chwała Boga otoczyła go i dał się słyszeć głos z nieba, Jan zrozumiał, iż to są słowa ongiś obiecane. Widział, że ten, którego ochrzcił, jest Odkupicielem świata. Duch Boga unosił się nad nim. Wskazując ręką na Jezusa, Jan zawołał: Oto jest Baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
Nie tylko słuchacze, ale nawet sam wypowiadający te słowa nie postrzegli ważności tych słów. Baranek Boży. Na górze Moria Abraham usłyszał pytanie swego syna. Ojcze, gdzie jest baranek na ofiarę pal- paloną? Ojciec odrzekł: Bóg sobie obmyśli baranka na ofiarę paloną, synu mój. Pierwsza Mojżeszowa dwadzieścia dwa, wersety siedem osiem. I w baranku przekształconym siłą boską z Izaaka Abraham zobaczył symbol tego, który miał umrzeć za grzechy ludzkości. Duch Święty za pośrednictwem Izajasza prorokował o Chrystusie. Jako baranek na zabicie wiedziony był, a Pan włożył na niego nieprawość wszystkich nas. Izajasz pięćdziesiąt trzy, wersety siedem sześć. Lecz lud Izraela nie pojął tej nauki. Wielu z nich patrzyło na dary ofiarne tak, jak, poga-, jak poganie patrzą na swoje ofiary, jako na dary, za pomocą których mogą przebłagać bóstwo. Bóg chciał ich pouczyć, że dar, który jedna ich z Bogiem, pochodzi z Jego własnej miłości. I słowa wypowiedziane do Jezusa nad Jordanem. Ten jest On, Syn mój miły, w którym mi się upodobało. Dotyczą całej ludzkości. Bóg mówił do Jezusa jako do naszego przedstawiciela. Ze wszystkimi naszymi grzechami i ułomnościami nie jesteśmy odrzuceni jako bezwartościowi. Nas obdarował w onym umiłowanym. Efezjan jeden sześć. Chwała, która spoczęła na Chrystusie, jest rękojmią miłości Bożej do nas. Mówi ona o potędze modlitwy, w jaki sposób głos ludzki może dotrzeć do Boga, a prośby zostać wysłuchane w niebie. Z powodu grzechu ziemia została odcięta od nieba i pozbawiona wspólnoty z Nim, a Jezus złączył ją ponownie z kręgiem chwały. Jego miłość otoczyła człowieka i sięgnęła szczytów niebios. Światło, które pada przez otwarte podwoje na głowę Zbawiciela, spadnie również na nas, jeśli będziemy się modlić o pomoc w odparciu pokus. Głos, który przemawiał do Jezusa, mówi w ten sam sposób do każdej wierzącej duszy. Oto dziecię moje miłe, w którym mi się upodobało. Najmilsi, teraz dziadkami Bożymi jesteśmy, ale się jeszcze nie objawiło, czem będziemy, lecz wiemy, iż gdy się On objawi, podobni Mu będziemy, albowiem ujrzymy Go tak, jako jest. Pierwszy Jana trzy, werset dwa. Nasz Odkupiciel otworzył dostęp do swego Ojca najbardziej grzesznym, najbardziej potrzebującym, najbardziej uciśnionym i pogardzonym. Wszyscy mogą mieć schronienie w domu, który Jezus miał przygotować. To mówi On, święty i prawdziwy, który ma klucz Dawidowy, który otwiera, a nikt nie zawiera, i zawiera, a nikt nie otwiera. Otom wystawił przed tobą drzwi otwarte, a żaden nie może ich zamknąć. Objawienie trzy, wersety siedem i osiem.